Medytacja z afirmacją zacznie się po krótkim wprowadzeniu. Czy wiedziałeś, że wokół Twojego ciała unosi się poświata? Jest to aura z energii, którą wydzielasz. 50 000 komórek w Twoim ciele umrze i zostanie zastąpionych nowymi komórkami w trakcie, kiedy wypowiadam to zdanie. Powstaną nowe komórki z nową, czystą energią. Celem tej medytacji jest wykreowanie nowych, obfitych, pozytywnych komórek, które sprawią, żeby jasna, przejrzysta energia na wysokich obrotach wibrowała z Ciebie przez cały dzień. Sprawi to, że będziesz w naturalny, łatwy, ekscytujący sposób przyciągał do siebie bogactwo, radość i pieniądze bez najmniejszego wysiłku. Wiedz, że ta medytacja działa na każdego, w każdym miejscu, w każdej sytuacji. Faktem jest, że masz potencjał, żeby zmienić swoje życie, żeby osiągnąć wszystko, czego pragniesz, żeby spełniły się Twoje marzenia, ziściły cele. Teraz właśnie sprawimy, że Twój potencjał wypłynie na powierzchnię, stanie się widoczny dla wszystkich. Więc połóż się wygodnie, zrelaksuj, wypuść całe napięcie. Każda cząstka Twego ciała zacznie przyciągać wibracje bogactwa, obfitości. Twoje ciało staje się coraz lżejsze, relaksuje się coraz bardziej.
Jestem kompletnie zrelaksowany. Moje powieki stają się coraz bardziej ciężkie. Głęboki wdech, pełen wydech. Zapamiętasz każde słowo, które będzie teraz wypowiedziane. Zostanie zapisane w Twoim wspaniałym umyśle. Weź głęboki wdech nosem, wypełnij swoje płuca czystym, rześkim, świeżym powietrzem. Pełen wydech. Wydychaj ciepłe, ciężkie powietrze. Wypuść całe napięcie z Twojego organizmu. Wypuszczając powietrze, wchodzisz w głęboką fazę rozluźnienia, relaks. Jesteś całkowicie zrelaksowany. Jest Ci wygodnie. Jesteś odprężony. Dostrzegasz ciepłe uczucie bezpieczeństwa. Jesteś bezpieczny. Czujesz dobrą energię, która zapewnia cię, że możesz mieć wszystko, czego pragniesz. Energia czystej obfitości. Uśmiechasz się. Jest ci dobrze. Czujesz się wspaniale. Czujesz się tak, jakbyś już miał bogactwo, którego tak mocno pragniesz. Masz już je. Jesteś bogaty.
Czujesz się tak, jakbyś miał przy sobie wszystkich, których kochasz. Czujesz szczęście. Jesteś z siebie dumny. Czujesz, jak twoje ramiona uwalniają się coraz bardziej ze stresu, który na nich ciążył. Czujesz się młodo, czujesz w sobie siłę, moc, władzę. Wiesz, że wszystko jest możliwe. Wiesz, jaki masz potencjał. Pozwalasz swojemu ciału i umysłowi być obecny w tej chwili, w teraźniejszości, w tym momencie. Czujesz się wspaniale. Twój oddech zwalnia. Jesteś w stadium pełnego relaksu. Energia nieskazitelnego światła biegnie w twoich żyłach, w twoim sercu, umyśle, w każdym narządzie, w każdej komórce. Czujesz swój talent, możliwości. Wszystko jest możliwe dla ciebie. Czujesz się tak, jakby cały uniwers szeptał ci do ucha, co zrobić, aby spełniło się twoje marzenie, aby twoje cele się ziściły. Czujesz, że ta niesamowita siła jest w tobie, kieruje tobą. Teraz już rozumiesz, że każda sytuacja, każde wydarzenie w twoim życiu jest dla ciebie możliwością, wskazówką.
Wiesz, że masz ze sobą ogromną siłę, która pracuje tylko na Twoją korzyść i że czasami, jakby się nam wydawało, beznadziejna sytuacja jest początkiem czegoś wspaniałego. Każde wydarzenie w Twoim życiu jest po to, byś był bogatszy, szczęśliwy, bardziej produkcyjny. Twój umysł jest teraz jednością z Twoim ciałem, z wszechświatem. Bogactwo jest już w drodze do Ciebie. Powtarzaj za mną. Czuję się bogaty. Kocham pieniądze. Jestem gotowy na wspaniałe życie. Pieniądze mnie kochają. Przyciągam pieniądze teraz. Pieniądze na moim koncie bankowym rosną każdego dnia. Zawsze mam wystarczająco pieniędzy. Jestem szczęśliwy. Coraz większe pieniądze przychodzą do mnie z różnych źródeł. Widzę bogactwo wszędzie. Jestem magnesem na pieniądze. Jestem wdzięczny za wszystko to, co mam. Niespodziewane pieniądze przychodzą do mnie teraz. Mój przychód wzrasta.
Mam moc, żeby przyciągać pieniądze. Zarządzam pieniędzmi mądrze. Żyję w wygodzie i w szczęściu. Pieniądze są moim przyjacielem. Świat jest obfity, a ja jestem bezpieczny. Jestem otoczony pieniędzmi. Jestem otwarty na najlepsze rzeczy i wydarzenia w moim życiu. Mój portfel jest wypchany pieniędzmi. Życie jest łatwe i wspaniałe dla mnie. Sukces jest mój, akceptuję to. Witam pieniądze w swoim życiu. Poczuj tą energię w swoim ciele. Uśmiechnij się. Poczuj, że żyjesz. Czujesz energię. Wiesz, że możesz wszystko. Jesteś typem osoby, która zasługuje na bogactwo. Jesteś typem osoby, która potrafi przyciągnąć dużo pieniędzy. Wszystko jest w zasięgu Twoich dłoni. Otwórz oczy, uśmiechnij się. Czujesz się świetnie. Każde słowo, które zostało wypowiedziane, jest prawdą. Jesteś niesamowicie potężny. Możesz osiągnąć, czego pragniesz. Słuchaj tej medytacji codziennie, co najmniej przez następne 30 dni.